Bardzo serdecznie polecamy szkolenia J B B Team.
Bardzo serdecznie polecamy szkolenie J B B
Ja gwarantuję, że to najlepsze miejsce, w jakim się znalazłam.
Szkoła Liderów Wyższego Ja to proces edukacyjny na wielu różnych poziomach. Z jednej strony pracujemy duchowo, żeby odkryć swoje wewnętrzne ja i potrzeby, które pokierują nas w dalszym życiu. Ale z drugiej strony pracujemy też na metodyce bycia liderką, liderem, trenerką, trenerem, szefem, szefową, menadżerem, menadżerką, aby wiedzieć, w jaki sposób zarządzać ludźmi i sobą w różnych emocjach. Nie z poziomu siły fizycznej, nie z poziomu siły umysłu. Tym razem i w tych czasach potrzebujemy liderów, którzy działają z poziomu serca. Tego uczymy się na Szkole Liderów Wyższego Ja.
Kuba to, co mówi, mówi prosto z serca, przy okazji jest to bardzo merytoryczne, jest w tym dużo wiedzy i jeszcze dokłada do tego szczyptę humoru.
Tak jest, pot-, potrafi bardzo fajnie wyczuć, w którym momencie przycisnąć, pożartować, żeby rozluźnić grupę, a w którym momencie jednak zajrzeć troszkę głębiej i dotknąć tej wrażliwej strony.
Dużo wiedzy, ale też bardzo, bardzo dużo praktyki. Ta praktyka po prostu tutaj wygrywa. Kontakt z ludźmi, ich prawdziwe historie, nauka, jaka płynie z tych historii, to jest no, coś wspaniałego dla mnie.
To szkolenie dało mi niesamowitą wartość emocjonalną, niesamowitą motywację do działania. I to szkolenie pokazało mi, że ja już nie zejdę nigdy z drogi, którą podjęłam.
Przychodzisz tutaj, słuchasz te wszystkie lekcje, te wszystkie wykłady, wychodzisz po szesnastu godzinach i to jest po prostu rewelacja, po prostu zmienia ci się życie. O, mi życie to się zmieniło.
Polecam każdemu. Jestem dobrym przykładem, ponieważ dosyć sceptycznie podchodziłam do takich szkoleń. Teraz sobie nie wyobrażam, że mogłabym nie wziąć udziału w takim szkoleniu jak to.